Dwa miesiące opłaty roamingowe w Unii Europejskiej przejdą do historii. Za dwa miesiące każdy podróżujący po Europie będzie płacić za połączenia telekomunikacyjne tyle samo, co w swoim kraju. Jutrzejsze głosowanie w sprawie roamingu usunie telefoniczne granice między krajami członkowskimi Unii Europejskiej. To dobra nowina przede wszystkim dla konsumentów, którzy będą płacić niższe rachunki. Ale to także dobra nowina dla przedsiębiorstw, które będą miały niższe koszty działalności, a w szczególności dla małych przedsiębiorstw innowacyjnych i startupów, które będą chciały uczestniczyć w rynku usług telekomunikacyjnych. Dla mnie osobiście jest to bardzo ważny dzień, ponieważ 10 lat temu tu w Parlamencie Europejskim osobiście angażowałem się w pierwszą obniżkę stawek roamingowych. I nie było łatwo, ale Parlament Europejski zdecydował, że stawki będą obniżone wbrew oporowi kompanii telekomunikacyjnych. I cieszę się, że dziś czy w dniu jutrzejszym będziemy głosować całkowite zniesienie stawek roamingowych. Długo to trwało, ale warto było. I chciałbym powiedzieć, że ta dzisiejsza debata i jutrzejsza decyzja pokazuje, że Unia Europejska jest w stanie podejmować decyzje, które służą ludziom i które służą gospodarce. Jest to w szczególności ważne w czasach, kiedy Eurosceptyczne i populistyczne nastroje rozprzestrzeniają się w Europie i Unia Europejska często jest krytykowana zupełnie bez racji przez wszystkich tych, którzy nie dostrzegają konkretnych korzyści, jakie płyną z integracji europejskiej.